Piętnaście. Petrus Quercus na widowisko nie poszedł. Dwie były tego przyczyny. Najpierw zupełna obojętność na wszelkie sprawy żołnierskie i polityczne, następnie odebrany w tymże czasie list od brata z Gdańska. Krzyś donosił rzeczy ważne. Przede wszystkim żenił się. Żenił się z uroczą śmieszką, sfertyczną, szczebiotliwą, pulchną, smaczną jak poziomka w śmietanie, Fräulein Käthchen. Burnbach, wel Borumbach, Burnbach było nazwisko rodowe, Borumbach, jego miejscowe warszawskie uproszczenie, zachodził w lata, chciał zawczasu ustalić los jedynaczki, a zarazem i swego domu handlowego. Jedynaczce na zalotnikach nie zbywało, ale wymagającemu gdańszczaninowi żaden nie zdał się odpowiednim. Tymczasem na równi z ojcem przybywało lat i córce. Z milutkiej figlarnej Käthchen wyłaniała się coraz wyraźniej okazale piękna, poważna Katarina. Rówiennice jej już od trzech i czterech lat były mężatki. Więc jednego dnia stary Burnbach przywołał do swego kantoru, egzaminowi poddał, wybadał wszechstronnie i oszacował najpierw córkę, potem swego głównego legera. Otrzymawszy tym sposobem dwie ściśle oznaczone wartości, zajął się dochodzeniem, czy są one równomierne i czy da się z nich ułożyć matematyczna proporcja. Rachunek dał odpowiedź potwierdzającą. Stary kupiec ręce zatarł, sprawa była skończona. Krzyś, do ostatniej chwili niedowierzający sobie oraz łaskom swego pryncypała i jego córki, znalazł się nagle u szczytu swych marzeń. Fortuna obdarzała go od razu ręką miłowanej gorąco, choć w skrytości dziewki i wielkim, zawiść budzącym majątkiem. Szczęście swe zawdzięczał w równej mierze osobistym zasługom i uczuciu przyjaźni, jakie Burnbach chował w sercu dla jego ojca. Termin wesela oznaczono za dwa miesiące. Poeta, czytając, uśmiechał się, brata kochał, szczęściu jego był rad. Już mu też po głowie chodziły wiersze Dziewosłębu, którym uczci tak ważny w rodzinie wypadek. Druga część listu, choć nie dotyczyła bezpośrednio rodziny, nie mniej była ciekawa. Krzyś jak zawsze uskarżał się przed bratem na wielką, a stałą dolegliwość moralną, jaką cierpiał z przyczyny porwanego dziecka Dorotki. Przysiągł umierającej, że to dziecię z paszczęki wilczej wyrwie, z pazurów niedźwiedzich oswobodzi. Tymczasem w ręku już je trzymając, pozwolił, aby mu zostało fortelem lichym zabrane. Gdybyż choć walczył w jego obronie, gdybyż choć krwią swoją tę porażkę przypłacił.
Rozsyłał gońców, aby Hiszpana przeklętego ścigali. Sam każdą wolną chwilę na szukanie go obracał. Jałmużnę rozdawał i msze zakupywał za intencję odnalezienia dziecka. Wszystko nadaremnie. Z myśli mu ta dzieweczka nie schodziła. Często też w snach nocnych był nawiedzany przez jej matkę, która przypominała przysięgi, czyniła wymówki bolesne. Teraz donosił o wypadku dziwnym, który rzucał na tę sprawę nowe światło, a raczej nową ciemność. W ostatnich czasach kupcy gdańscy srodze cierpieli od frajbiterów. Frajbitierowie byli zjawiskiem niezwykłym. Korsarze z zapewnioną z góry bezkarnością, rozbójnicy osłaniani opieką rządu. Napadali na okręty gdańskie, kradli kupię co najcenniejszą, a pchnąwszy się na północ ku Szwecji, niknęli na zielonej pustyni Bałtyku. Niebawem widziano ich żeglujących śmiało i bezczelnie po Zatoce Puckiej i Sobockiej, zbliżających się do Heli, zazierających nawet do portu. Niekiedy w rycersko-kupieckiej sali Artushofu zjawiał się cudzoziemiec z sakwą złota szwedzkiego lub angielskiego, wymieniał je na gdańskie orty i dukaty, odbierał ukłony niskie, zalecenia służby powolnej. Nagle przebiegała salę wieść, najpierw szeptana, potem głośna, że to korsarz, wzbogacony łupem ze świeżo zrabowanego okrętu. Robił się gwałt, rzucano się za intruzem, on znikał w jednej chwili jak bies na świtaniu. Polityka Rzeczypospolitej, choć ciemna w tym razie i mętna, jak wiele innych polityk, była oparta na systemie, jakiego trzymają się hodowcy względem ptaków zbyt obżartych. Aby bronić takie ptaki od zatycia, przekłuwają im od czasu do czasu skórę dla wypuszczenia zbytecznego tłuszczu. Gdańszczanom bogacącym się łatwo i szybko groziło nie zatycie, lecz rozwydrzenie i swawola. Ile razy poczuli w sobie nadmiar sił, stawali się krnąbrni, roili o oderwaniu się od Rzeczpospolitej, o stworzeniu czegoś w rodzaju północnej Wenecji. Post zawsze działa na takie zachcianki poskramiająco. Gdańszczanie z korsarzami walczyli, ale walka była ciężka. Frajbitierowie mieli statki dziwnie lekkie i lotne, broń zgoła niekupiecką. W ostatnich czasach zabrał się do nich Burnbach, któremu już do żywego dojęli. Bogacz, przytem człowiek przemyślny, uzbroił i wyprawił na morze statek bez ładunku z umyślnym poleceniem chwytania rozbójników. Kierunek wyprawy objął Dąbek. Po dwóch dniach kołysania się na falach dostrzeżono wreszcie statek korsarski. Wbrew zwyczajowi on nie wysunął się, aby zagrodzić drogę nawie kupieckiej, płynął spokojnie, leniwie. Raczej był niesiony przez fale w kierunku wiatru zachodniego, który lekko nadymał jego żagle.
Dąbek kazał swej załodze nakierować działka, opatrzeć muszkiety. Czekano na zaczepkę. Zaczepka nie zjawiała się. Statek Burnbacha przybliżał się ku statkowi korsarskiemu, a ostatni zdawał się wcale tego nie widzieć. Krzyś wziął tubę, wezwał korsarzów do poddania się. Odpowiedzi nie było. Powtórzył wezwanie, taż sama cisza. Na statku było głucho, pusto. Zdawało się, że wszyscy tam wymarli. Nikt nie stał przy sterze, nikt nie pilnował żagli. Fale tłukły się o boki statku z jękiem smutnym. Wiatr świszczał żałośnie wśród sznurów masztowych. Statek miotany w tę i ową stronę wyglądał jak pozbawiony woli, energii, duszy. Pomiędzy załogą dąbkową nie brakło ludzi przesądnych. Ten i ów przeżegnał się, modlić się zaczął. Okręt widmo, szeptali jedni drugim na ucho pobladłymi od trwogi wargami. Dąbek strachu nie doświadczał, ale paliła go ciekawość. Kazał rozwinąć wszystkie żagle. Zapieniła się woda pod dziobem nawy kupieckiej i niebawem oba statki zrównały się. Prócz szumu fali świstów wichru nic słychać nie było. Przestrzeń dzieląca statki szybko się zmniejszała. Milczenia nikt nie przerywał. Żeglarze drżeli. Krzyś uczuł, że mu serce zamiera. Trzęsącymi się rękami zarzucono haki. Statek korsarski zatrzymano. Po chwili ruchomy pomost połączył statki. Dąbek wstąpił na deski z pistoletami w obu rękach. Za przywódcą posunęła się zbrojna załoga, trzymając gotowe do strzału muszkiety. Na górnym pokładzie nie znaleziono nikogo. Na dolnym czekał przybyszów widok osobliwy. Cała załoga korsarska klęczała tam z dłońmi złożonymi jakby do modlitwy. Stał tylko jeden człowiek o ścianę kajuty wsparty i przemawiał do klęczących głosem poważnym, kaznodziejskim. Ten człowiek, Szwed widocznie, miał rudy zarost, odzież bogatą, błyszczącą od złota i drogich kamieni, broni ani śladu. W jego postawie, ruchach, spojrzeniu było coś kapłańskiego. Klęczący słuchali go z namaszczeniem, z jakim słucha się proroka. Po chwili, gdy Dąbek z towarzyszami zbliżyli się, ów prorok wyrzekł uroczyście Amen i ręce wyciągnął, jakby błogosławiąc. Korsarze powtórzyli Amen, pochylając głowy i bijąc się w piersi. Potem wszyscy z kolan powstali i szli jeden za drugim całować rękę błogosławiącego. Na Krzysia i jego muszkietników nikt nie zwrócił uwagi. Nawet spojrzenie niczyje w ich stronę nie pobiegło. Oręż złóżcie, poddajcie się, rozkazał Dąbek głosem lekko drżącym. Korsarze obrócili na swego proroka wzrok pytający.
Człowiek z rudym zarostem odpowiedział spojrzeniem dobrotliwem, potem wyrzekł: nowy zaczynacie żywot. Wstępujcie do grona wiedzących. Świat wasz. I uśmiechając się wyrozumiale, wyciągnął obie ręce do Krzysia, który schował już pistolety, a trzymał powróz. Po chwili prorok był skrępowany. Korsarze poszli za jego przykładem, bez oporu związać się pozwolili. Nad wieczorem oba statki zawinęły do portu gdańskiego. Jeden z załogi, wcześniej wyprawiony łodzią, przywiózł do miasta wieść o szczęśliwym końcu wyprawy. Na zwycięzców czekał tłum. Czekał przede wszystkim Burnbach z rozpromienioną Käthchen przy boku. Korsarzów związanych powrozami pozostawiono do dnia następnego na statku, straż zbrojną im dodawszy. Dowódca ich został odprowadzony do więzienia miejskiego. Zamknięto go w oddzielnej celi, która miała mury półtora łokciowe, okno z podwójną kratą, drzwi z obu stron blachą żelazną okute. Z tej celi miał być poprowadzony niebawem na szubienicę, w wieńcu z róż, stosownie do mody przepisanej w tym względzie dla frajbiterów. Nazajutrz, gdy strażnik celę otworzył, nie znalazł nikogo. Na ścianie pobielanej widniał jedynie napis świeżo skreślony czerwoną kredą Crux Christi Corona Christianorum. Jednocześnie przybieżono z portu z wiadomością, że statek korsarski wraz z uwięzionymi na nim frajbiterami znikł w nocy bez śladu, pomimo że go grube łańcuchy przytrzymywały. Straż pilnującą więźniów znaleziono o świcie na wybrzeżu, na pół nieprzytomną i skrępowaną temiż samymi pętami, które mieli na sobie korsarze. Cały Gdańsk był tym zdarzeniem do głębi przejęty. Nikogo jednak nie wzruszyło ono tak silnie jak młodego Dąbka. Krzyś rozważał pilnie najdrobniejsze szczegóły wypadku. Nagle błysnęła mu myśl, od której zadrżał cały. Korsarz kaznodzieja miał głos człowieka, który porwał Hanusię. Co więcej, i z twarzy był mu podobny. Ale tamten był Hiszpan, czarnowłosy, ten zaś rudy Szwed. Tamten przytem starszy się zdawał. Tkwiło w tem coś szatańskiego. Boże, myślał Krzyś z rozpaczą, czyżby dziecię Dorotki wpadło w szpony złego ducha? Żałość jego granic nie miała. Piotr Dąbek z nadzwyczajnym zajęciem czytał list brata, obszernie i szczegółowo całą sprawę przedstawiający. Czytanie tak go pochłonęło, że nie słyszał ani rozgłośnej muzyki dzwonów, ani hałasu kapeli janczarskiej, ani wrzasku tłumów do szału doprowadzonych widowiskiem.